Dobrze, Patryk. To najpierw zrób tak. Tutaj wpisz swój nick. Mój nick to IgoBlock. Tu będzie pisał twój nick, ty musisz backspace'em to usunąć i wpisać tam na przykład hmm, Patryk kropka P L yy, albo Patryk Listek, coś, coś takiego, nie? Swój nick po prostu. Dobrze. Wtedy yy, tutaj wybierasz swoją paczkę modów. Ja mam doskę. Jak zrobić swoją paczkę? Już. Klikasz własne mody. Tutaj, mm, chwila. Tu masz nowa paczka. Tutaj wybierasz na jaką wersję. Wybierz sobie na jeden sześć dwa i nazwa paczki i Doscraft. Wtedy klikasz dalej. Ja już mam Doscraft. Wtedy klikasz szukaj. Wpisujesz tutaj O, P, T, I, F, I, N, E. Yy, tutaj klikasz szukaj tylko w nazwach modów i szukaj modów. I tutaj klikasz dodaj do Minecraft. Wtedy klikasz paczki modów i jest już dodane. Możesz kliknąć tutaj. Dobrze. Teraz klikasz uruchom grę. Mo- może się to robić troszkę długo. Tutaj masz reklamy, które możesz kliknąć i będziesz miał tutaj właśnie yy, ten cały yy, ten, yy, no, te informacje, taka stronka. Um, mm, I tyle. Trochę mi to przerywa, więc ja to wyłączę i, i tyle. Teraz tutaj y, musisz poczekać, aż ci się załaduje do końca. Ja tutaj zrobię małą przerwę i wrócę do ciebie za chwilę.
Dobrze. Dobrze. Posłuchaj sobie muzyczki, bo to dedykacja dla ciebie jakby co, dla Patryka Lisieckiego, kolegi. E, I e, tu ci się pokaże ten Optifine, te mody i wtedy y, stanie się takie coś i będzie pisał trwa instalowanie moda na skiny. Dobrze. Um, I wtedy zamknie ci się to, a uruchomi ci się prawdziwy Minecraft. Więc y, za chwilę do ciebie wracam. Oczywiście jak już yy, stronę i wiesz, yy, no pewnie i uruchomiłeś go, bo inaczej to by nie działało chyba. Nie, bo jak byś miał to uruchomić w ogóle? Dobra. Hmm. Aha, i jakby to tu jest mój chomiczek tym, ko koło tego, tego całego tego. Yy, no nie wiem, tam na dole. Yy, taki słodki chomiczek po prawej stronie na dole. No, to pa. Okej, teraz to się zamknęło i się uruchomił normalny Minecraft. jeden sześć dwa to najnowsza wersja. I teraz możesz wejść na pełny ekran. Klikasz Multiply i tutaj y, masz y, właśnie swoje te, te serwery. Y, ty nie będziesz miał żadnego, y, bo jesteś nowy i nie będzie żadnego, to klikasz Add Server i tutaj wpisujesz y, ten adres serwera, który ci podałem. Y, I no, no i, i tyle. E, po prostu e, ja sobie tu dodam nowy serwer e, mine dwadzieścia cztery kropka p l. Chyba to jest e, ten um, cały I P. I done. No tutaj akurat e, nie wiem, czy dobrze wpisałem to całe I P. No. Delete. No, no i tyle. Mm, tu, tu, to jest ten serwer, który ci podałem właśnie. Tak to ta wygląda. I klikasz na, na to, na ten serwer. E, właśnie. Dobra, wtedy tutaj robisz tak. R, E, I, T, E, R. Hasło, które i jeszcze spacja i raz twoje hasło. I dobrze. Później, jak już wyjdzie z serwera, jeszcze raz będzie na niego wchodził, to musi zrobić tak.
Popatrz. Join server. I teraz musisz klikać, kliknąć jeszcze raz slash i to, to na klawiaturze później do I, L, O, G, I, N i wtedy spacja i raz hasło. To by było na tyle. To możesz gdzieś chodzić albo co. Raz się zgadamy i <laughs> ten sobie program. I tyle. To jest Minecraft cały. Jak chcesz sobie przestawić na polski język, to zrób sobie tak. Musisz kliknąć tutaj, taki coś, taką kulkę z tym, z światem i wtedy tutaj, o, i tutaj na i polski. Tylko że mówię od razu, ja się przestawię przez to, że nagrywam. O, teraz się przestawiło. Tłumaczenia nie mogą być w pełni poprawne, no wiem. Ale posłuchaj, ja mam na English, ponieważ tutaj jest taka czcionka, jak widzisz, o, taka dziwna. Może później podeślę ci resource packa, gdzie będzie normalna czcionka. Dobra, mam nadzieję, że ci pomogłem i innym. I to by było na tyle. Na razie. Aha, jeszcze coś. Jest też język, twój język na pewno spodoba. A to Pirate Steak. Arr, Pirate with the present driving. Mindere. Play uh, adventure. Method. Play with your matters. Lonely way. Jest tam. Wiesz, dziwne to to tam. Tylko po angielsku i dlatego, wiesz. No to by było na tyle, Patryk. Trzymajcie się. Pa. Aha, to Harlem Shake było dobre, nie? Jak coś to... Yy, no, to wiesz, co zrobić. Pa.